Ale jak ja mam te przekonania wyzobaczać? Konkret mi powiedz. I jak już jesteś w ciszy, to pytasz, jakie przekon- jakie mam w sobie szkodliwe przekonanie? Ok? Czyli wywołujesz rozmowę ze swoją podświadomością i czasami tam są bardzo fajne, zaskakujące odpowiedzi. W trakcie kłótni, bo czasami już wiesz, jest tak, że masz ochotę tam trzasnąć drzwiami. I jeszcze bardziej układa mi się to w tym kontekście, że ostatnio ktoś mi po prostu zadał pytanie na sesji, ej, ale jak ja mam te przekonania wyzobaczać? Konkret mi powiedz. Ja tak siedzę i mówię, wiesz co, to jest bardzo dobre pytanie. Wyobraź sobie szkiełka. Takie szkiełka wielkości twojej dłoni, przezroczyste, których jest pełno wokół ciebie, na odległość tak około półtora metra, także nie możesz ich dotknąć i ich jest po prostu pełno, jest ich dużo warstw i tworzą wokół ciebie taką bańkę. To są twoje przekonania, których na co dzień nie widzisz. I są dwa skuteczne sposoby, w zasadzie trzy, ale dwa są bardzo skuteczne, na oglądanie swoich przekonań, których po prostu nie widać. Pierwszy sposób, ten, który jest do, do dopracowania, jeżeli, czyli ten teoretycznie najmniej efektywny, siadasz i medytujesz. I jak już jesteś w ciszy, to pytasz, jakie, przekon- jakie mam w sobie szkodliwe przekonanie? Albo jakiego przekonania dzisiaj mogę się pozbyć? Ok? Czyli wywołujesz rozmowę ze swoją podświadomością i czasami tam są bardzo fajne, zaskakujące odpowiedzi. Ale tego się trzeba nauczyć.
Mhm.
Więc jak jest robić to prościej? Zadać sobie rano pytanie, co mogę dzisiaj zrobić inaczej, zatrzymać się chwilę i rozejrzeć się po domu. Jeżeli w porannym rytuale nie masz wychodzenia na balkon, to wyjdź i powtórz to ileś razy, zobacz, co ci to da. Jeżeli w porannym rytuale nie masz e, mycia zębów, ja w ogóle miałam, słuchaj, rytuał mycia zębów przed śniadaniem. W ogóle <laughs> kompletnie tak, przed śniadaniem, tak?
No dla mnie to jest obowiązek. <chuckles>
<laughs>
Tak, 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 bo mi inaczej śniadanie smakuje, bo jak mam nie umyte, to mi nie smakuje.
No właśnie. No właśnie, a ja właśnie uznałam, że ja spróbuję inaczej i zaczęłam myć, myć zęby po.
<chuckles>
I wiesz, od, od, co mi to pokazało? Że mam przekonanie, że należy myć zęby przed śniadaniem. I to nie jest ani złe, ani dobre. Ja po prostu miałam takie przekonanie i dlatego działałam w ten sposób, bo nasze działanie jest efektem naszego przekonania. I dopiero potem, jak już wyzobaczysz przekonanie, bo zmieniasz coś w swoim działaniu, oceniasz, czy ono jest szkodliwe, czy nie i czy ma z tobą zostać, a jak nie, to na co je wymienić. Jak zobaczyłam, że wyjścia rano i pobycie minimum te pięć minut na balkonie sprawia, że mój cały dzień jest lepszy, to y, tyle razy, ile zapomnę wyjść rano na ten balkon, tyle razy sobie wieczorem biję w głowę i mówię jutro wyjdź. I kotwiczę to, że to mi pomogło.
Mhm.
I wyzobaczyłam przekonanie, że nie mam potrzeby wyjścia na balkon rano. Uznałam, że jest szkodliwe, chociaż nie wyglądało na szkodliwe. Zmieniłam je i teraz mam inne. Chcę wychodzić co rano, bo to mi służy, mam lepszą energię całego dnia, jestem spokojniejsza, ustawiam sobie tam też rano intencje, mówię sobie, jaki ma być dzisiaj mój dzień, albo czego chcę doświadczyć dzisiaj, albo co właśnie mogę dzisiaj zrobić inaczej. I, i trzeci sposób wyszukiwania przekonań, najbardziej y, dla naszego umysłu d- drastyczny, konflikty w relacjach. <laughs> Okej? Bo w, tak, bo wtedy właśnie widać, e, jak, jakie jest przekonanie.
Najczęstsze. <laughs>
I tak kłócisz się, kłócisz, kłócisz i nagle się dystansujesz do tego i mówisz, ej, ale jakie ja mam tu przekonanie? A jakie ty masz przekonanie, że w ogóle my teraz wchodzimy w tą sprzeczkę? I w tym momencie wychodzisz z przestrzeni sprzeczki, zaczynasz oglądać siebie i najczęściej partnerkę, zmieniasz w ogóle energetykę nagle w przestrzeni, bo zamiast n, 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 tam się, wiesz, jeszcze dokłócać, to ty nagle z-, przyjmujesz, wiesz, rolę obserwatora w kinie i mówisz ty, ale w ogóle o co ci goście się kłócą?
Mhm.
Rewelacja. Nie zawsze mi się to udaje w trakcie kłótni, bo czasami już wiesz, jest tak, że masz ochotę tam trzasnąć drzwiami. Ale dałam radę, powiem ci, parę razy w życiu, tak w takiej mega mocnej kłótni, wyjść z tego stanu i powiedzieć ty, ale o co my się tu w ogóle kłócimy? I w trzy sekundy emocje drugiej strony opadły, tak samo jak moje. I tak jakbyśmy w ogóle byli w innej przestrzeni nagle.
Mhm.
Nie, nie pogodziliśmy się w trzy sekundy, ale ta kłótnia przestała istnieć. Także masz trzy sposoby na wyszukiwanie swoich niewidzialnych przekonań. I ja robię to w czasie, w którym również mam czas dla siebie. To jest mój prywatny czas.
Mhm.
Kiedyś nie miałam go tak dużo. Dzisiaj dbam o to, żeby to były minimum godzina dziennie, a tak naprawdę staram się robić to trzy razy dziennie. Robię różne rzeczy, tak jak widzisz, od dbania o ciało, przez dbanie o umysł, przez ćwiczenia, medytację, self-mentoring, jak to ostatnio zaczęłam nazywać, rozmowy z podświadomością, tak? Po to, żeby mieć takie poczucie, że to jest to, jest, to jest to, o co chodzi. To są, to są te momenty, które ja wyrywam mojemu umysłowi, który chce rządzić moim życiem.
Mhm.
Czyli to nie będzie tak nigdy, że ja będę sobie żył yy, dobrze, tylko będę musiał cały czas ze sobą gadać.
<laughs> Wiesz co?
Nie tak, że w końcu dojdę do takiego momentu, że po prostu będę leciał na flow, tylko codziennie będę musiał ćwiczyć.
Nie, nie. Będzie taki moment. Będzie taki moment. Będzie taki moment.